Witam dla was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Słuchajcie, mamy zadanie bojowe. By znaleźć więźni i ich uwolnić. Eivor, zdejmuj tą kapturkę, najwyżej poleci parę łbów. Nie wiem, czym się przejmujesz. Jest oczywiście zadanie, które jest pokłosiem odcinka poprzedniego. Jutro mogliśmy na spokojnie dostać się na audiencję u lokalnych króli, Ulster, którzy są rodzeństwem. I oczywiście spotkaliśmy tam również Barida. Tymczasem na spokojnie pójdziemy sobie w Explore. Liczę, że Kruk coś naprawdę tutaj nam pomoże znaleźć. I pytań, czy my tu możemy swobodnie wejść, czy niekoniecznie, dobra. To więc odpuścimy.
My path won't get me into that ring fort. I'll need to find another way.
Jakie another way? Tędy idziemy. Słuchajcie, powiem do was, jak wy się dostać do Cytadeli, czy podobnie jak ja, raczej nie martwiliście się tym, że nie macie na tyle potężnego glejtu, czy po prostu zgodnie z sugestią robi się co innego? Komentarze są wasze, a ja sobie tego typa wyjaśnię. Ładnie zbagowanego. A ty mi nie przeszkadzaj, tak? Dobra, dwóch już nie ma. A, tu jest kolejny. Daj stópkę. No chodź, twoja kolej teraz. Śmiało, nie bądź się śmiały. Dobra. Ten zdeptany. O, ten martwy. Okej, to było fajnie tak tą włócznią. Tak, trochę mi szkoda tutaj, wiecie, że ten arsenał broni mietanych nie jest trochę większy. Ja osobiście w Far Cry'u piątce lubię atakować ludzi rzucając w nich łopatą, także tylko tyle, że jest to skuteczna opcja. I polecam testować. Każdemu z osobna. Dobra, ten wziął, padł. Tam jest jakaś kanalia kolejna, która się nie przejmuje tym, że tutaj pobratymcy giną. No to ma rozum w nagrodę. I tak, to zniszczenie tutaj było celowe, ponieważ chciałem mieć pewność, że niczego nie ominę z tych rzeczy ważnych i ważniejszych. No to wiemy, że jest domek do złupienia. <clears throat> A nie, bo zakładaj tą... A czy zajmę tą baretkę, nie zakładaj. Chłopie, już taki sobie rozpiecie, że zrobisz jeszcze większy, więc co ci to za różnica, nie mam pojęcia.
Dobra, mamy dla siebie wieżę. Póki co, ale tu będzie chyba korzystniej. Świetnie. To też jest już nasze. I chyba teraz łeb tego typa też będzie nasz. No patrzcie, jednak wierzga. Ale dostał w łeb koniec końców, więc
I've got your corpse!
raczej dobrze powiedziałem.
Going to feed the worms!
Dobra. Raczej jest tutaj już względny spokój.
Have a look, Sunin.
Powinni być więc pod ziemią. Którędy tu mogę się dostać? Jestem ciekaw. Najpewniej tędy. No Eivor, złaś, już nie wydudniaj się, chłopie.
I hope this is the right key.
Naprawdę nic śmiesznego. To mają co? A, widzicie. Zbiorowe drzwi mają.
Worms take you!
Cicho, chłopie.
You're a good... Put you on a pike!
Przecież cię uwalniam. Jak jest cel twoich gróźb, no panie?
Hey, you're Eivor, right? You serve King Barid. We were meant to check on the king and report back, but soldiers grabbed us and threw us in here.
I'll let you out.
To cię wypuszczam.
Return to King Flann if you can.
O, tu o dziwo pusto. Okej, czy tędy będzie przejście?
You're mine!
Teoretycznie. Praktycznie też, świetnie.
Is there someone here named Fergal?
I am he.
My thanks. God bless you.
Who wants to know, Viking?
I serve Barid mac Ivar and King Flann Sinna. They offer you freedom.
Zabezpiecz więzienie. Czyli że został rozpierdziel?
See
Prawdopodobnie tak. A dobra, to wy. Właśnie chwilę temu ich uwolnił i już chciał do nich strzelać z łuku.
Time to die! Your last breath!
No masz. Dobra, ten jest nasz. Okej, czyli zebrał spierdziel, to mi się podoba. Panowie, ja tak chyba zaraz pożegnam. Uroczyście. Świetnie. Szyli te maliny. Ojoj. Teraz komuś zepsujemy nastrój. Siema chorąży. Jak tam, kolego?
You're dead! Down! Your life for
A nie, bo up going.
Watch my lead!
Dobra. Tylko robotę łatwiej. Świetnie. Wykończamy. Picobello. O, kolejny atak specjalny. No. Tak może być. Weź tych strzał sobie jeszcze trochę. Och, głupcy. Ale macie pogrom. Ohoho. Jeszcze raz. Teraz brońka. Narzuć, świetnie. Pan Wilcza jest panem tylko jest panem martwiarzy najwyżej. Nie, to nie miało być śmieszne. No już, ciśnij tego pieseła, no. Szkoda futrzaka, ale no.
Dom vera in retra
A, tam jeszcze mieliśmy typów.
An dom cover da iarraidh?
No nic, ale ten błąd poprawimy.
Ní
Czy to może nasi?
Raibh sin ina dhéanamh dó téanta mada. Ainm do cúl
Poka, co to się wydarzyło?
Mongrel!
A. Ok, słodupiec tylko.
Follow my lead!
Mój kill. Nie twój. A ja go szukam. Pół godziny. A, przebij koncele, no. I co mi się podoba? Czyli co?
Stretch.
Czyli tam jest znaczek, to wiadomo, co musimy zrobić. Mi to cię trąci tak trochę obietnicą naprawdę solidnej rzezi. Ostaj mu tą beretkę, chłopie, nie wydurniaj się.
Suffer!
Toporki po raz pierwszy i po raz drugi. Po raz kolejny chyba nie będzie. Czyli twierdza zdobyta w trochę inny sposób.
Join us, cousin. We've been having a grand old time, the kings and I.
It's the abbot who's turned this place into a prison. He's taken hostages from all the families to control all of Ireland. Shut your gab, Domhnall. Owen would kill you if you talk too much. And Flann will kill us if we don't. It's like Domhnall said, it was Owen. He told us to delay whoever came until...
Until what?
Until the abbot can move his forces in.
How many men? How many?
We don't know. No one does. He has some companies at Armagh, more men than he lets on. That's all I know.
Left to my cousin, you'd both be puddles of blood and guts. But King Flann might spare your heads. You'll be treated as hostages, not prisoners, until your king decides what to do with you. Now, think on your sins. It'll be easier in the end to let them keep their crowns, but they don't need to know that yet.
Flann must learn of this trap.
I've already sent messengers telling him to pull his army back. I wasn't going to sit on my arse waiting for you.
I'm impressed.
Don't be. It took days of drinking that swill before Neil finally grew bored and careless.
You have outdone yourself. I'll be sure to let the king know who the real hero was today.
Thanks to you, cousin. Make sure that message reached Flann and I'll join you all later. May Sol and Mauni guide ye.
A, słuchajcie, coś mi się nie wydaje. Inaczej. Coś mi się wydaje, że opat stoi jako... Boże, jest dowódcą dzieci Danu. Ma takie dziwne przeczucie. Tak właśnie tutaj bardziej nie pasowali Kiada i opat, ale prawdopodobnie Kiada będzie w porządku. Opat natomiast już wiemy, że w porządku do końca nie jest. Także trzeba będzie mieć nadzieję, że nie jest on przywódcą dzieci Danu. No i zobaczcie. Znowu wybuchowa strzała. Potrzebna.
My to sobie oczywiście zgadniemy za sekundkę, tylko że tak. Czy jest to może jakiś wybuchowy dzban? Albo możliwość, żeby sobie adrenalinę zbafować? Pojęcia nie mam. Ale wiem, że awans Eivorowi damy przy okazji. Także tutaj na spokojnie z tym. Dobra. Co się z jakiś mnie ubije? Została w podogonie. Dosłownie. Ale to mego problemu nie rozwiązało. Potrzebuję po prostu więcej adrenaliny. Tutaj no widzę, że szczególnych możliwości nie mam. A szkoda. Chociaż muszę pokombinować, może jakieś grzyby będą. To by też mocno pomogło, ale raczej nie. No dobra, musimy tak i tak do Flanna wrócić, czyli poczekajcie. A szybkiej podróży wygodnej jak nie było, tak nie ma. Atakowanie owiec też że nie pomaga. Szkoda. Oczywiście to nie jestem zwolennikiem takiego no bezsensownego wyżenia bezbronnych zwierząt, ale no umówmy się, potrzebujemy tej adrenaliny raczej szybciej niż później.
Sunan, guide me.
Raczej nie jest przeciwnik. Ach, świetnie. A to są ta kulka. 542 było chwilowo. A wiecie, że to można zrobić robotę? Ja to plan oczywiście będę chciał wrócić możliwie jak najszybciej też, no chciałbym tutaj już mieć wszystko załatwione. Mam nadzieję, że to nie będzie to, czego nie mogę zrobić w Clogher. A, znaczy w Ajlach, dobra. Bo to mnie ciągnie tutaj. No to nie, to podziękuję. No chyba nie ma wyjścia. Chociaż nie ukrywam, że naprawdę szkoda. Owieczko, gdzie ty się zagubiłaś?
Tutaj no już te owce, no niestety wziąłem, wykończyłem, ale no. Umówmy się, naprawdę bardzo mi zależy na tym, aby mieć tą adrenalinę jak najszybciej gotową. A ty za nich nic nie będzie. A szkoda. Jakkolwiek to nie jest dobrze brutalnie, moglibyśmy sobie na nich farmić po prostu adrenalinę. No i zatrzymuj się, Eivor, co ty, chłopie? Dobra.
What are you doing? God damn you! Focus! We have this!
Coś tam wrócimy i to zgadniemy. Dobra. Jest już to zrobione. Czas będziemy tu mieć o wiele łatwiej, żeby to sobie po prostu wziąć i ogarnąć. Nie wątpię, żeby to było ważne bogactwo. Ale spójrzmy, to chyba było to. Po prostu no, co nam szkodzi, tak? Bardzo możliwe, że po prostu tutaj coś, czego nie zebraliśmy, będzie bogactwem, więc zaliczyłem do puli ogólnej. A w ten sposób będzie już jedno oczywiście z głowy, tak? I też będę chciał do Flanna wrócić jeszcze w tym odcinku, jeżeli się uda. Na co, mówiąc tak między nami, osobiście bardzo mocno liczę. A. To nie jest to.
I should not be seen in this area.
Ale dobra, niech będzie, zgadniemy. Więc mi o to chodziło. No cóż, weźmiemy dodatkową skrzynkę. Czemu nie? Dobra, tutaj w dół. No już. Eivor, stój. Dobrze, że dopuściłem skan. Umiejka być może jest rzeczywiście aktywna. A tak chociaż nie walnę tego od złej strony. Bo tu będzie strona właściwa. No właśnie.
Dobra. Dobra, to się trzeba trochę jeszcze namachać. Tak, powinno być pochodnie użyta przeze mnie, ale też już no trochę bez przesady. Wow. Się ładnie zbagowało światło teraz. Oczywiście tego nie pochwalam. Dobra. I 700 metrów do Flanna. No dobra, myślę, że raczej tam długo nie zajmie. Dlatego weźmiemy sobie Ryśka. Po prostu tam pojedziemy na jego grzbiecie. To jest chyba najlepsze, co możemy zrobić. No chodź tu, Rysiek. Świetnie. No dobra, jesteśmy na wylocie z Ailach. Ailach, mniejsza o to. I do Flanna już, no, naprawdę daleko nie mamy. Tutaj mimo wszystko tutaj boli brak przyjaznego punktu synchronizacyjnego. Co innego gdyby było, tak to... No powiem tak, troszeczkę mnie taki widok demotywuje. Ale też nie ma co za bardzo narzekać, po prostu no korzystajmy z dobrodziejstwa inwentarza, tak? A właśnie, jeszcze księgę musimy zdobyć. Pytanie brzmi jak? Dobra, zsiadamy. No zobaczcie. Jakby to do księgi właśnie miał prowadzić? Takie odkrycie przez przypadek. Dobra, bierz, ciągnij. No. Dobra, mamy. Czyli zobaczcie, przez przypadek, ale jest. Dobrze, przygarnę to. Strzała z bombą dymną. Świetnie. Tutaj powinniśmy mieć już wszystko zgarnięte w tym układzie. Ale oczywiście no to nie koniec zbierania bogactw. Dopiero chyba połowa, tak na oko patrząc.
Dobra. A, czy są wybuchowe dzbany? Świetnie. Więc tak, Flann jest powyżej. Po prostu zdajmy mu odpowiedni raport. Myślę, że chłop się ucieszy.
Eivor, you did well at Alec. We march in the morning. I think it no small thing for you to lead my honor guard.
Did you not get Barid's message, Lord? You must pull back, not move forward. This ruse is part of a larger trap not yet sprung.
Barid believes to know the minds of these kings, but the church has taken root and flourished since my uncle's day.
The church is behind the plot against you. Did the message say nothing of Abbot Owen?
King Niall and King Donald were doubtless seeking to cast blame elsewhere. The church is a convenient scapegoat.
What if there's some truth to Barid's suspicions?
Owen is the abbot of Armagh, God's appointed in Ireland. I cannot doubt him on the word of a friend.
You mean a pagan?
Why are you all still here? Did my message not get through?
It did, but King Flann is not convinced.
You must pull out a Clogher now, my king, before we are surrounded by Owen's army.
You do not command me, Barid MacIver. If there was an army, my scouts...
Your scouts are dead. Baldur's blood, Flann. How many must die before you learn to trust?
You forget yourself, Barid. Do not invoke your false gods in my presence.
Listen! What's that?
Owen's wolves have arrived. I didn't come this far to die in a tent, my king.
We're under attack!
Come on! This area is off limits.
No to się polepszycie, moi drodzy, ale no w tym układzie będziemy walczyć z Eoganem już w odcinku kolejnym. W tym odcinku udało nam się uwolnić wszystkich więźniów. Więc słuchajcie, to by było tak właściwie na tyle. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, kolejny dopis odcinka, a tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Widzimy się w odcinku kolejnym już tutaj z oblężenia Clogher. A dla was do zobaczenia, pa pa!